Halo, halo. W słowie na dziś o słówku abstreiten. Abstreiten to bardzo ciekawe słówko. Możecie je skojarzyć ze słówkiem streiten, bo to już pewnie znacie. Streiten, kłócić się. A abstreiten to zaprzeczać czemuś. I na przykład weźmy, że nie wiem, zarzucamy komuś coś, że ktoś się spóźnia cały czas, załóżmy, do pracy i mówimy tej osobie, że ona się spóźnia, aber sie streitet alles ab. Sie streitet alles ab, czyli ona wszystkiemu zaprzecza. Ona się do tego nie przyznaje. Czyli abstreiten to właśnie nie przyznawać się, zaprzeczać czemuś i coś kwestionować na przykład. Można powiedzieć, że nie wiem, ktoś jakąś ogólną prawdę powiedział, a my możemy powiedzieć, ja, das lässt sich nicht abstreiten. Czyli tego się nie da zakwestionować, tego się nie da podważyć. I jeżeli ktoś nam coś zarzuci, możemy temu zaprzeczyć i powiedzieć właśnie, das muss ich aber abstreiten, załóżmy, nie? Możemy na przykład powiedzieć, er streitet ab, dass er das gemacht hat, czyli on zaprzecza temu, że to zrobił. Er streitet ab, das gemacht zu haben, czyli konstrukcja z zu, czyli on właśnie zaprzecza, że to zrobił. Czyli jak widzicie, abstreiten jest bardzo ciekawym słówkiem i przyda się na co dzień. Dankeschön, das ist alles für heute. Pamiętajcie o łapce w górę. Przypominam, że w tym roku chciałbym dojść do 100 tysięcy subskrybentów, także pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, kto tego jeszcze nie robi. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być oczywiście też informowanym o najnowszych filmikach. I zapraszam na moje konto Patronite. Może dzięki Wam uda się publikować więcej, częściej i osiągnę niezależność. Ja, Dankeschön und das ist alles für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.